Zasada z drewnem jest taka, że należy je wyciąć albo obkorować możliwie jak najszybciej, bo robaczki wejdą. No i u mnie robaki były szybsze. Z tym znowu, że jak się to obkoruje szybko, to popęka, jak będzie za szybko wysychać. No i coś za coś. Teraz to impregnuję, żeby one już tutaj nie pustoszyły mi tego drzewa. Drewno z przeznaczeniem na altanę. Jest to dębinka. Robię to dla siebie. Także czas realizacji w przybliżeniu rok do dwóch na gotowo. Jest to właśnie, że dom to strasznie ciężko. Ciężkie to jest te kłody przerzucać, to nie jest nic przyjemnego. No ale będzie na lata.